Dziennik koronawiary. Odcinek trzydziesty ósmy. Kochani, zacznijmy dziś ważnym stwierdzeniem. Jeden jest Bóg. Jeden też pośrednik między Bogiem a ludźmi. Człowiek Chrystus Jezus. Nikt nie jest samotną wyspą. Obecnie, w czasie pandemii, wyraźniej niż kiedykolwiek uświadamiamy sobie, jak jesteśmy sobie potrzebni i jak od siebie zależni. W każdym kręgu, od rodzinnego po międzynarodowy. I nic w tym niewłaściwego. Tak nas stworzył Bóg i należy z tego robić użytek. Lecz w całym tym splocie zależności, powiązań, układów, pośredników, najważniejszą rzecz we wszechświecie możesz realizować bezpośrednio. Możesz cieszyć się bezpośrednim kontaktem z Jezusem. Ty, On i nikogo więcej. Sam, sama, w każdym stanie, w każdym miejscu, bez niczyjej rady czy przestrogi. Możesz zwracać się do Niego, rozmawiać z Nim, myśleć przy Nim, otwierać się przed Nim, pogłębiać swoją przyjaźń z Nim bez żadnych ograniczeń, do woli. Odłóż na dalszy plan polecane filmy, polecane książki. Nie wymyślaj na siłę zabaw, gier czy innych pochłaniaczy czasu. Jak jeden jest Bóg, tak jeden jest Jezus. Między Nim a tobą On nie widzi już żadnej osoby. Jeśli to właściwie wykorzystasz, czas koronawirusa zakończysz z koroną wiary. Jesteście treścią moich modlitw. Do usłyszenia.